Czwarta niedziela Adwentu. W pierwszym czytaniu mamy opis tego, jak Dawid chciał zbudować świątynię. Był niesamowitym królem, dokonał wielu zwycięstw, rozszerzył granice swojego państwa, zrobił bardzo wiele, więc chce również zbudować świątynię Bogu, bo ten przybytek, który był w Silo, nie był jakiś takim okazałym i nie był oczywiście tak bardzo trwałym. Ale okazuje się, że Dawid tego nie zrobi. Objawia się Pan Bóg, mówi przez proroka, że ty tego nie uczynisz. Wzbudzę po tobie potomka i on to zrobi, ale ty tego nie uczynisz. Wiele już w życiu uzyskałeś, zabrałem cię z pastwiska, tego nie uczynisz. I Dawid, który komponuje psalmy, Dawid, który jest zwycięzcą, Dawid, który wydaje się, że wszystko potrafi, jednak pewnych spraw nie zrobi. I ta umiejętność w pewnym sensie zrozumienia, że nawet najwięksi nie zrobią wszystkiego, że pewien niedosyt musi zostać, że nawet jak po ludzku byłyby jakieś argumenty za tym, żeby jednak pewne rzeczy zrobili, to trzeba to zostawić kolejnym, trzeba to zostawić następcom, trzeba zostawić mając taką świadomość, że ja nie jestem niezastąpiony. Troszeczkę pokory, czy trochę takiego niedosytu, czy porażki, można powiedzieć, niespełnienia jest szalenie ważne w życiu każdego człowieka, bo nieraz może się nam wydawać, że jak nie zrobimy wszystko, co chcemy, to jesteśmy skończeni. Nie, to nieprawda. To jest taki niedosyt Dawidowy, czy niespełnienie Dawidowe. Ten sam Dawid pisze Psalm 89, w którym właśnie opisuje te słowa Boga zapewniające o przymierzu, które zawrze z jego potomkiem. I w tym przymierzu jest używane pojęcie ojciec i syn. On będzie ojcem, ja będę synem. Bóg jest ojcem. W starożytności to określenie odnosiło się głównie do królów. Królowie byli traktowani jako potomkowie bogów. Dawid ma świadomość tego, że Bóg jest w jakimś sensie jego synem, ale też Pan Bóg zapowiada, że przyjdzie taki czas, że ktoś o kimś będzie mógł powiedzieć: ja jestem synem, bo cię dzisiaj zrodziłem. I dowiadujemy się potem w Jezusie Chrystusie, że to synostwo, które Bóg przyniósł w Jezusie Chrystusie, ono się rozleje na każdego z nas. Każdy z nas jest synem Bożym, każdy z nas jest córką Bożą. Bóg każdego z nas jest Ojcem. I o ile to jest, wydaje się, takie dosyć trudne, może niezrozumiałe, nie każdy to do każdego jakoś tak przemawiające, to zwróćmy uwagę na to, że w Biblii przede wszystkim ojciec to jest ten, który daje życie. Bez Boga nie byłoby życia. Nie byłoby życia. Cokolwiek myślimy o Panu Bogu, jakikolwiek mamy obraz Pana Boga, musimy pamiętać, że jeśli jesteśmy na świecie, to tylko dlatego, że Pan Bóg chciał.
Żartuję czasami, że nie ma lepszego środka antykoncepcyjnego niż Pan Bóg. Jeżeli Pan Bóg nie chce, to na pewno się człowiek nie urodzi. A jeżeli człowiek się urodził, to Pan Bóg tego chciał. Może tata nie chciała, tata nie chciał, może mama nie chciała, może różnie wyszło, ale naprawdę, jeżeli ktokolwiek jest na świecie, to dlatego, że chciał tego Pan Bóg. Jeśli chodzi o drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian, jest to krótka pochwała Boga, Boga, który jest niesamowity, nieskończony, który jest jedynie mądry i ta mądrość została objawiona w Jezusie Chrystusie. I można by powiedzieć, że jeśli chcesz poznać mądrość Bożą, musisz czytać Ewangelię, musisz rozważać Ewangelię, musisz poznawać Ewangelię. My ciągle musimy pamiętać, że Ewangelia jest taką centralną, centralną kartą objawienia Boga. Jeśli chcemy dowiedzieć się, jaki jest Pan Bóg, to nie róbmy badań opinii, nie pytajmy się ludzi, co oni myślą, ale czytajmy, studiujmy Ewangelię, uczmy się nawet jej na pamięć i wprowadzajmy ją w życie. I ta Ewangelia dzisiejsza opowiada o zwiastowaniu. I Maria robi to samo, to znaczy co? Ona rozważa. Kiedy słyszy słowa anioła, zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to postanowienie. Trzeba myśleć, trzeba rozważać, nie trzeba się od razu bulwersować, a mnie się nie podoba anioł, albo ja uważam, że to nie jest dobra nowina, albo nie jestem jeszcze na to gotowa. Myśleć, myśleć i jeszcze raz myśleć. Nie ma chyba piękniejszego zajęcia niż myślenie nad Słowem Boga, niż myślenie nad Ewangelią, bo ono nas doprowadza do prawdy o nas, do prawdy o świecie, do prawdy, która wyzwala. Nie bójmy się myśleć o Słowie Boga, bo z tego myślenia powstaną tylko rzeczy wspaniałe. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.